Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj odpalamy pika osiemdziesiąt sześć plus za FUT Champions, no bo nazbierało się tych jedenaście czerwonych kart za FUT Champions i standardowo ogromna prośba, napiszcie jakikolwiek komentarz dla zasięgu, zostawcie łapeczkę do góry i sprawdźcie, czy macie kliknięty dzwoneczek. I napiszcie też, czy dostaliście w ogóle powiadomienie o wczorajszym, przedwczorajszym filmie. Eee, po prostu. Będę mega, mega, mega wdzięczny. My na P C aktualnie mamy bilans dziewięć dwa i muszę wam powiedzieć szczerze, że to jest ten weekend, kiedy granie w FIFA jest ostatnią rzeczą, którą chciałbym robić. Niestety. No to jest taki weekend po prostu, gdzie ta gra mocno denerwuje, mocno irytuje i kurcze pieczone, no nie wiem co jest, ale ten weekend jest dużo, dużo, dużo gorszy od zeszłego weekendu, kiedy ta gra no, sprawiała po prostu jakąś tam większą lub też mniejszą przyjemność. Mam nadzieję, że w niedzielę, kiedy wy to oglądacie, ta przyjemność zostanie odzyskana, a my sobie zagrajmy na początku na jakiś meczyk FUT Champions. Polonia na ple... <laughs> Okej, gramy z Polakiem na pewno. E, może na odcinku tutaj coś też e, będzie więcej. E, więcej ta gra dawała mi szczęścia i radości, no bo mówię, nie wiem od czego to zależy, ale napiszcie też, dajcie znać, bo streamujemy i, i też piszecie, że, że raczej Matewek, raczej też w ten weekend ta FIFA, no coś jest nie tak, coś jest nie tak, ale to już e, czekam na wasze komentarze, moi kochani. E, odcinku też, no nie miałem w zasadzie pomysłu, co by tutaj szło machnąć, ale jako że to jest daily, to postanowienie e, jest podtrzymywana i oj, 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 ale sobie tutaj ładnie klepnął Garrincha, ale Gulashi pięknie. No to materiał się pojawia. Dzisiaj sobie zrobimy jedenaście, e, przepalimy jedenaście tych czerwonych bambików za FUT Champions, choć to nie będą aż tak do końca bambiki, ponieważ y, będzie tam jedna karta Hakimiego. Hakimi osiemdziesiąt sześć, warty około pięćdziesiąt tysięcy coinsów. Czego, czego to się pod odcinek nie zrobi, chociaż ja zdaję sobie sprawę, że otworzyłem tych paczek już dosyć dużo. Jezus Maria, panie Napletonie, ależ pan tutaj narobił bałaganu! I to jest tylko żółta kartka, a tak naprawdę Ronaldo Nazario wylatywał w sytuacji e, sam na sam. Więc zagramy sobie jeden, dwa, trzy meczyki może FUT Champions i polecimy sobie e, z pikiem osiemdziesiąt sześć plus, który to już jest pik? Jeden Bóg to wie, ale na pewno chyba z piąty na moim koncie. Koncie. Koncie, prącie, napletony. E, Lorente za Del Piero. Ale tutaj ładnie, no. Jak widać, FIFA sprawiedliwa.
Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Ronaldo Nazario de Lumpa Pumpa, znakomicie. E, super, świetnie, elegancko. Tak można chyba streścić występ tego zawodnika w tym meczu. Uhuhuhuhu, moja defensywa została ośmieszona. Dobrze, tutaj Nazario się troszeczkę zachował po koleżeńsku, choć przeważnie to właśnie jemu podawane zostają piłki. No i summa summarum wyszło z tego tyle, że mamy dwa do dwóch. Znakomicie, bardzo mnie to cieszy. Jestem niezwykle zadowolony z tej akcji. No i zobaczmy, co tutaj wyłoni się w kolejnej sytuacji. I mamy to trzy do dwóch. Pięknie, pięknie, Arjen Robben. No tutaj duet Robeno, yy, Nazario. No jest pięknym duetem, nie ma co się tutaj oszukiwać. Jest naprawdę duetem pięknym, szlachetnym i tak naprawdę mogą spenetrować każdą defensywę. Permanen-, permanentnie. Kurde, już nie wiem, co ja powiedziałem w ogóle. Ależ znakomita akcja. Mój przeciwnik tutaj popisuje się naprawdę wybitną finezją. Wow! No i tutaj chyba pokazaliśmy moc Ronaldo Nazario de Lumpa Pumpa. Moi drodzy, naprawdę to jest karta... No na facecie ona, ona sprawia radość. Ta karta naprawdę, granie tą kartą sprawia ogromną radość. Ole! Ole, ole, ole. Ronaldo Nazario de Lumpa Pumpa. Znakomicie. Pierwszy meczyk wygrywamy i lecimy z meczem numer dwa. Mm, Dyslexia United, okej, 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 kojarzę, kojarzę, nie wiem czy to... Och, na dwa razy, ale jest. I mamy Rage Quita, fajnie, jedenaście dwa bilansik, elegancko. Kolejny meczyk, no i tutaj już skład jest wybitny, wszystko. Pięknie Coman, znakomicie, jeden do zera. Ależ, Ronaldo Nazario, dwa do zera, znakomicie. trzy do zera, znakomicie. Wow, trzy jeden. Pięknie.
Ronaldo Nazario. Genialnie. I mamy Rage Quita dwanaście dwa. Roma A C. Coman. Znakomicie. jeden zero. Tu chyba nie ma spalonego. Na pewno nie ma. Są problemy. Najmana, ale świetnie to machnął. Aj, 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 aj. Pięknie. Znakomicie, Ronaldo Nazario. Wracamy do gry. Elegancko. Sfaulowany. Picobello. O kurde, czerwona kartka, tak jest. Niestety, moi drodzy, przegrywamy. E, no, przeciwnik był dużo, dużo lepszy. No, nie... Fajny skład, bardzo fajny skład. Seria. Aż nie, nie wiem, w ten weekend po prostu dzieją się cuda. Takie bramki, jak na przykład ta bramka na y, trzy do czterech tamtego typa w poprzednim meczu. Tutaj Coman, też lewa noga w ogóle z kąta takiego, że no tu nie ma nawet prawa w ogóle dobrze polecić. Kurka wodna. Coman wykończenie lepsze niż Totem, Mbappe i Nazario razem wzięci. I przeciwnik wychodzi, moi kochani, więc mamy bilans trzynaście trzy aktualnie na pececie. I na tym poprzestaniemy, idziemy na Xboxa. No i jesteśmy już na Xboxie. Ja wybieram e, złoty piłkarz Mistrzostwa FIFA Ultimate Team. I tak, Hakimi przepałka, Lukas przepałka, Muslera przepałka, Diaby przepałka. Cztery mecze rozegra, więc nie będzie mi go żal, kosztuje pięćdziesiąt tysięcy, a wolę przepalić sobie tego Hakimiego, aniżeli Lukaku, który już tam ma e, fajny overall i można go wykorzystać w jakiejś paczce z ikoną. Niech się dzieje, co się ma dziać. Jeden z trzech piłkarzy. Pogba! Po, po, Pogba! W porządku. No gdyby to był ten Pogba, nie? Gdyby go szło na przykład zamienić, dopłacić, to jeszcze wtedy można by go było w jakikolwiek sposób wykorzystać. Ale okej, no lepsze to niż tak naprawdę jakiś kolejny goalkeeper. Choć prawdopodobnie tutaj na tym Xboxie raczej go nie wykorzystam. Moi kochani, mam nadzieję, że materiał się Wam podobał. Wielkie dzięki za oglądanie. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się. Siemano.